Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie racuszki. Racuszki na kefirze z jabłuszkami. Tak ostatnio coś tam oglądałam, ktoś dał komentarz do moich racuchów drożdżowych z jabłkami. I jak popatrzyłam na te racuchy, mówię, Boże, zjadłabym takie placuszki z jabłkami. O, i mówię, nie, robię. Wszystko mam w domu, także będą. I co będzie nam potrzebne? Już Wam mówię. 3 jajka. Troszkę, będę mówić ile, jak będę robić. Troszkę proszku do pieczenia, troszkę sody oczyszczonej, troszkę cukru wanilinowego, 400 gram kefiru, troszkę olejku, 2 jabłuszka, olej do smażenia, mąka i cukier. I to by było na tyle. A i szczypta soli. O. Dobra, i zaczynamy. Tutaj dam, bo są, można zrobić tak jakby na dwa sposoby. Można tutaj dać żółtka z tym, same żółtka, a tu białka, białka ubić i później na sam koniec połączyć, a można też ubić od razu całe jajka i ja zrobię ten prostszy, tak jakby łatwiejszą, o może nie prostszą, może łatwiejszą, szybszą wersję. Dam 3 jajeczka, daję 3, bo moje są takie malutkie jakieś. Nie wiem, jakichś takich, niby to miały być elki, a to chyba ktoś podmienił w sklepie. Dobra, i tutaj dam taką łyżkę, dużą łyżkę, o, cukru. Ja daję cukier taki, bo mam drobny. Taki najlepszy jest do wypieków. Tak, o, łyżkę cukru wystarczy. I teraz to ubijemy. Ja ubiję to takim czymś. Jak ubiję, to wracam. Wracam do Was z powrotem. Jajka ubiłam. No. I teraz tutaj mąki będziemy potrzebować między 1,5 szklanki a 2. Szklanka ma pojemność 250 ml. A dlaczego od tyle do tyle? Bo tak jak mówiłam, wielkość jajek to po pierwsze, a po drugie kefir. Kefir można zastąpić maślanką, ale kefiry też różnych firm mają różną gęstość. I dlatego właśnie Gdzie jest to? Jest. Dlatego właśnie mówię Wam, że od 1,5 do 2. Ja na razie dam tu 1,5 szklanki. Tak jak mówiłam, szklanka 250 ml. Jeżeli będę potrzebować więcej, to po prostu dam tej mąki więcej, ale na razie dam 1,5. Jedna szklanka i pół. Tutaj mam miarkę po prostu 250 ml. O, i jeszcze 125. O. Też różna mąka też jest, ale mówię, przede wszystkim właśnie zależy od wielkości jajek, od kefiru. Czy to dacie maślankę, na przykład jak dacie maślankę, no to wiadomo, że będzie troszkę rzadsze. Kefir też jest różny, bo z różnych firm kupuję, bo lubię kefir. Dobra, odłożę to na bok. Na razie i tutaj dam z tą mąką sobie od razu wymieszam. Tak nie całą, na pewno nie czubatą, płaściutką łyżeczkę proszku do pieczenia. Płaściutka. Proszek do pieczenia i sody. Sody tak 2/3 łyżeczki. O, tyle. Wystarczy. Sody. Tu dam też cukier wanilinowy, łyżeczkę. I tutaj troszkę zostało, to już to zużyję. I to wymieszamy. O. I to będziemy dawać właśnie do swoich jajek. Ja już sobie nalewam olej do patelni. Będę musiała Wam troszkę Was przesunąć, żebyście wszystko widzieli, bo już tutaj, o, dobrze widać. Nalewam sobie oleju i ja nie smażę na małym ilości oleju, tylko na większej ilości. Te przynajmniej centymetr, 1,5 centymetra na patelni musi być oleju. Dobra. Włączam gaz. No, dobra, gaz się zapalił. I na razie daję na większy, żeby po prostu mi się podgrzał. Teraz tak, do tego dam kefir. Kefiru mam 400 gram. Kefir wyciągłam wcześniej, bo jak jest ciepły, to po prostu lepiej reaguje z proszkiem do pieczenia i z sodą. 400 gram kefiru. Dam kilka kropel olejku waniliowego. O. Tak. To wymieszamy.
Ja jabłka mam tutaj dwa takie malutkie jabłuszka starte i dałam tam troszkę kwasku cytrynowego, ale i tak widzę, że ciemnieją. I teraz będę mieszać z tą mąką, tą co żeśmy przed chwilą przyszykowali. Mam półtorej szklanki, no zobaczymy, jak ciasto będzie wyglądać. Czy dam jeszcze? Mówię, wszystko właśnie zależy od tego, jaki kefir, jakie jajka. Myślę, że dodam jeszcze troszeczkę, bo patrzcie, chcę wam pokazać, troszkę jest za rzadkie. Tyćkę, tyćkę, tak myślę, że już wam pokazuję. Łyżka czubata. No dwie takie łyżki jeszcze dam, zobaczę zaraz. I teraz tak, ja uważam, że ciasto chwileczkę powinno postać. Chwileczkę. Przynajmniej te z 5-10 minut, ale nie dłużej. Także widzimy się za 5 minut. No, minęło 5 minut. Ciasto jest takie gęste, o. I teraz do tego ciasta dodam te jabłuszka. Na sam koniec, jak już jest ciasto wymieszane. O. Olej chyba już mi się nawet zagrzał, bo troszkę zmniejszyłam nawet gaz. O. No i dobra. Ja nie daję więcej cukru niż łyżkę, bo tak jak wiecie, ja w ogóle lubię mało cukru. A po drugie też wtedy wam się po prostu palą na patelni. Czasami lepiej dać mniej cukru i zaraz sprawdzimy, bo olej skręciłam. A teraz znów. No prawie, prawie.
Musicie mieć to na uwadze, że jak zaczniecie wylewać racuszki, to olej nagle zaczyna tracić na temperaturze, więc lepiej go troszkę wziąć i go gorącego zrobić, bo on jak tylko zaczniecie wylewać, a tym bardziej, że ja mam dużą patelnię, to jak zaczniecie wylewać racuszki, to on momentalnie zaczyna tracić na temperaturze i one będą zamiast się wam piec, to będą wam się gotować, a nie o to nam chodzi. Niby już. Muszę zobaczyć, czy już. Ciasto się piecze? Piecze. Dałam troszkę na nóż ciasta i patrzę. Piecze się. Także jak się piecze, to znaczy, że dobrze. I pieczemy.
Co pieczemy?
Racuszki. O. Pieką się, pieką. Widać, widać. Nie gotują się, tylko pieką. Łaj! Patrz, ciasta mi trochę spadło. I ja to ciasto, które mi spadło, to od razu wyławiam, bo nie chcę takich tych. O. Bo to później zostaje i się pali. Gaz zmniejszam. Widzisz, patrz. Gaz zmniejszam, no, dawaj. Niewygodna ta łyżka jest, no ale trudno. I tak jak widzicie, ja daję na dość dużo oleju jest. O. Większe, mniejsze. O. Dobra. Przepraszam pana. Gaz żeśmy zmniejszyli. Upiekę takie racuszki, żebyście zobaczyli, jakie one są. Tak. Tu mam oczywiście talerz z ręcznikiem. Czekaj. O, na niedużym ogniu. Już zaczynają rosnąć fajnie. O, widzicie, to trzeba wziąć. Gdyby zaczęły wam, gdybyście zobaczyli, że racuszki macie w środku surowe, to znaczy, że macie za duży płomień, za dużo jest gorący olej i dlatego wam się palą, a nie pieką. Ale pachną, co nie? No i trzeba sprawdzić. O, już.
O, i można przewracać.
Tak, i można przewracać. Te szybciej, bo te żeśmy dali troszkę szybciej.
O. Piękne wychodzą, naprawdę. O. O. Co nie? Sam powiedz, ładne, piękne. Zresztą zaraz wam pokażę. I ja później obficie posypuję albo cukrem, jak posypiecie samym cukrem, to tak fajnie, bo tak szeleści pod zębami cukier, albo cukrem pudrem, jeżeli chcecie. Ale mi się zdaje, że kiedyś żeśmy chyba jedli, co nie, nawet oponki, te co u mnie są na kanale, to lepiej smakują z cukrem niż z cukrem pudrem.
Z drobnym cukrem.
Tak, z takim drobnym, tak, z takim drobnym cukrem. Bo on tak fajnie szeleści pod ząbkami.
Czyli będą pyszne racuchy.
Tak. I tak jak mówię, no są filmiki, gdzie pokazują racuchy w ciągu 3 minut. Z tego jest wstęp, z tego jest zakończenie, do tego jest krojenie jabłek i w sumie widzicie minutę czasu. No dla mnie minutę czasu ja mogłabym wytrzymać, bo ja potrafię zrobić racuchy. Ale ktoś, kto dopiero się uczy, no to niestety musi no troszkę dłużej popatrzeć, tak, żeby zobaczyć, żeby podpatrzeć, żeby nie zmarnować, no bo szkoda zmarnować czyjeś pracę, tak, pobiera jajka, mąka, jabłuszka, wszystko, olej, a okazuje się, że mu nie wyszło, no bo...
Powiedz, że Maja jest chora.
A właśnie, miałam wam powiedzieć, wiecie co się dzisiaj stało? To już wam od razu powiem, jak to się piecze. Pies nam dzisiaj, musieliśmy z nim do weterynarza szybko jechać. Zeskoczyła z łóżka i tak jakoś nieszczęśliwie, że wyrwała sobie paznokcia. Nie wiem, czy się jej jakoś zahaczył o coś, czy... Patrzę, ona przylatuje do kuchni, do miski, a krew się leje normalnie jak z dzika, bo to paznokieć oberwany. To normalnie tak się lała krew, ale zaraz szybko żeśmy z mężem obandażowali tą łapkę, szybko do weterynarza. No i dostała zastrzyki. Oczywiście pan weterynarz usunął resztkę paznokcia, co tam było, pousuwał. No i dostała antybiotyk jeszcze, ale powiedział, że tam wszystko jest w porządku, paznokieć powinien odrosnąć, także jeszcze na drugą stronę dam, także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Zresztą mówił, że gdyby coś było nie tak, no to za 2 dni, czy tam nawet wcześniej, gdyby się coś działo, to zaprasza nas z powrotem do siebie.
Także jak coś, to będziemy musieli jeszcze raz pojechać, ale mi się zdaje, że chyba będzie wszystko w porządku. I pan doktor też był szczęśliwy, bo mówi, że Maja była bardzo dzielna. Ani nie potrzebowała kagańca, ani nic. Ona jest taka grzeczniutka sunia, że mógł z nią pan doktor robić wszystko. A ona grzecznie głowę tylko, tak, głowę tylko do męża przytuliła i pan doktor mógł robić wszystko.
Przytulała.
No i widzicie, i już kończymy racuszki piec. Bardzo ładne, bardzo, naprawdę. A pachną? Także akurat wykorzystałam moment, jak się pieką, żeby wam powiedzieć. Zmniejszyłam, teraz troszkę zwiększę gaz, bo będę następną turę dawać. I chcę wam pokazać, jak wyglądają w środku. Także wyciągamy. O, aż się z oleju nadmiaru na ten. I ja już będę następny po prostu piec bez was, no bo nie będę już wam zawracać głowy. O. Chwilkę tylko mi racuszki przestygną, żeby mogła je wam przełamać i pokazać w środku. Także do zobaczenia za chwilkę. Niech one mi troszkę ostygną. No już do was wracam. Następne racuszki sobie dałam na patelnię, a wam pokażę, jak wyglądają w środku. Tylko mówię, dam na razie widelcami, bo jest po prostu gorące. Nie chcę się poparzyć, ciężko będzie mi. O, łaj, gorące. Proszę zobaczyć. Oj, żeście zaparowali mi. O, o, o. Gorące racuszki. W środku są upieczone, puszyste. Tylko teraz poczekać albo takie ciepłe maczać w cukrze i zajadać z kawką albo z herbatką. Wszystkie racuszki są, proszę, grubiutkie, fajne. O, pokażę, proszę bardzo. Piękne, gorące, piękne racuszki. Także, łaj, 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 upadł. Proszę, muszę wam pokazać, o. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Pa, pa!